Wiosnę widać nie tylko na wylęgarni Ośrodka Hodowlano-Zarybieniowego Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Szczecinie. Potwierdza to jego szef Marcin Klupś. Na stawach też wiosna, bo rozpoczął się właśnie odłów zimujących w nich ryb.
Ryb, które mieliśmy na zimochowach, i te ryby w tej chwili trafią do dalszego chowu tutaj na naszych stawach.
Pracownicy ośrodka odbierają ze stawów małego karpia.
On posłuży nam do obsady stawów naszych i będzie hodowany do kroczka na jesień. Na jesień będą z tego piękne kroczki.
Część stawów przez całą zimę była pusta i zupełnie bez wody.
W tej chwili zostały ponownie zalane. Szereg zabiegów zostało tutaj dokonanych na tych stawach, między innymi obornikowanie i wapnowanie. I w tej chwili są gotowe pod obsady właśnie tymi małymi rybami.
Tylko karpie.
Nie, nie tylko karpie. Karpie akurat w tej chwili. Jeszcze zostaje, zostaje nam odłów narybku lina, także tego lina dużo potrzebujemy i tego lina, tego lina też będziemy, też będziemy obsadzać na stawy. No i jeszcze szereg gatunków, które będą wyprodukowane w wylęgarni i trafią tutaj do dalszego podchowu, czyli tam certy, jazie, klenie, bolenie, szereg tych gatunków jest.
Podczas rozmowy z Marcinem Klupsiem bardzo nam przeszkadzał wiatr. Dodam więc sam, że z wylęgarni wyjechało już sporo małego narybku, trafiając do naszych wód. Najwięcej miętusa, bo około dwudziestu milionów sztuk. Teraz wylęgarnia czeka na ikrę szczupaków. Akcja już się zaczęła. Postaram się za tydzień podejrzeć i pokazać, jak się to odbywa.